I witajcie serdecznie na kanale GWW15. GWW15, kanał, który zajmuje się bardzo dziwnymi rzeczami, którymi w ogóle normalny człowiek nie powinien się zajmować. Stąd wniosek, że chyba jestem nienormalny. Opowiadam o płaskiej ziemi, a raczej o tym, że wszystkie filmy, wszystkie produkcje i wszystkie dowody, dowody w cudzysłowie, na płaską ziemię są wynikiem oszustw i manipulacji albo niezrozumienia jakiejś kwestii. I w tym odcinku również chciałbym wam pokazać film o rakiecie, która uderza w firmament nieba. Panowie z płaskiej ziemi mówią, że on dowodzi, że Ziemia jest płaska, ponieważ na dole nie ma księżyca. Facet tam tłumaczy, że księżyc, który powinien być nad Australią, nie widać go, ale jak poleciała ta rakieta wysoko, to już widać. I to dowodzi, że nie jest ta Ziemia nie jest kulista, tylko jest płaska. Pierwsza ściema w tym filmie polega na tym, że księżyc jest widoczny już na dole, nie trzeba nigdzie tam lecieć, bo opowiadałem to w poprzednim filmie. Zobaczcie. Drugi kit to jest to, że ten księżyc nie powinien być widoczny, ponieważ jest nad Australią. I facet do tego wykorzystuje mapę taką, taka właśnie, która pokazuje mniej więcej, gdzie księżyc tam jest, gdzie słońce jest, gdzie na przykład jest dzień, tak? Czyli skąd widoczne to słońce jest. I facet pokazuje właśnie, że księżyc jest tam nad Australią, ale zapomniał, że tam na tej stronie, gdzie on tam to pokazuje, jest też taka zakładka pokazująca, skąd widoczny jest księżyc. No zobaczcie, tu jest słońce, tak? Pokazane oświetlenie, skąd jest widoczne to słońce, natomiast tam jest taka zakładka, skąd jest widoczny też księżyc. I zobaczcie, że tam z tego miejsca, z tej Nevady, czy gdzie to tam jest robione, i księżyc jest widoczny. No więc zobaczcie, że no to jest bardzo ciekawa sprawa, prawda, że no w taki <laughs> sposób oni podchodzą do tematu. Nie są dokładni, nie sprawdzą czy coś, a nawet wręcz to wygląda na to, że to jest specjalnie zatajone. Więc słuchajcie, to jest pierwsza sprawa, a druga sprawa to facet pokazuje model Układu Słonecznego i pokazuje, że ten księżyc jest w tym i w tym dniu był z drugiej strony Ziemi, a więc nad Australią, więc nie powinien być widoczny, tak? Na czym polega problem znowu z tym? Bo zobaczcie, że ja się czepiam takich niby szczegółów, ale właśnie diabeł tkwi w szczegółach i właśnie tu diabeł tkwi w tych szczegółach. Za tą płaską ziemią chyba stoi diabeł, skoro tkwi w szczegółach. Ta animacja pokazuje, jak działa Układ Słoneczny, jak on, te ciała niebieskie są poukładane, ale nie pokazuje tego w skali.
Dlaczego nie pokazuję tego w skali? Bo w skali ciężko by to było pokazać. Po prostu te odległości, te wielkości są tak ogromne, że po prostu nie jesteśmy w stanie pokazać tego tutaj w tym programie jako oddającej rzeczywistość, bo to nie jest w skali. Zobaczcie, tutaj mam coś innego. To jest program Celestia. Ja polecam, żeby ściągnąć sobie ten program. Ten program pokazuje, jak to wygląda nie tylko jak to tam jest poukładane na dany czas, ale pokazuje wszystko w skali. Jest to jakby odwzorowanie wszechświata, przynajmniej tego tutaj najbliższego nam tutaj, według teorii heliocentrycznej. I zobaczcie sobie, ustawcie sobie ten dzień, który tam był w tym filmie i zobaczcie, że tutaj Księżyc niby jest nad Australią, tak? On jest tam nad Australią, ale on jest tak daleko od Ziemi, że ta krawędź krzywizny Ziemi nie jest w stanie go zasłonić i on jest widoczny też z Ameryki. No, to pokazane też było na tej mapie, gdzie jest pokazana widoczność Księżyca, więc no słuchajcie, to jest po prostu niesamowite. I teraz kolejna kwestia. Ta rakieta uderza w firmament. Widzimy, zobaczcie, że jak ona tutaj leci, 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 leci i nagle pach i staje. I zaczyna się tak powoli kręcić. Mnie to bardzo mocno intrygowało i postanowiłem zbadać ten temat, o co chodzi, dlaczego, co to w ogóle jest, że te rakiety tak się zachowują, prawda? Bo no, to jest bardzo ciekawa sprawa, że coś takiego jest, tak? Że coś takiego się dzieje. Odkryłem, że to jest specjalnie tak zrobione, to nie jest żaden firmament, tylko ta rakieta została tak skonstruowana, żeby tak się zachować. Prawdopodobnie dlatego, że kiedy nadany jest jej ruch wirowy, dzięki temu kręceniu ona jest stabilna, ona poleci w górę, a nie gdzieś tam w bok albo coś. I teraz tak, kiedy ona dolatuje już do pewnej tej maksymalnej wysokości, musi przestać się kręcić. Dlaczego musi się przestać kręcić? Bo właśnie chodzi o to, żeby ona se swobodnie spadła. Jak będzie się tak kręciła, to te spadochrony czy coś tam się nie otworzą i tak dalej. Tak mi się przynajmniej wydaje, jak to tak zrozumiałem. A więc, żeby ją zatrzymać, ten ruch obrotowy, zastosowano tam taki mechanizm, który się nazywa Yoyo de-spin. Polega to na tym, że na zasadzie jakby dwóch joj z każdej strony zostaje wyrzucony jakiś ciężarek odkręcony na linkach i te linki w jakiś sposób, nie wiem dokładnie to jak to działa, ale powodują, że ten obiekt rozkręcony się zatrzymuje. Zobaczcie, tutaj ktoś zrobił taki mechanizm z koła od roweru i zobaczcie, że on działa.
Klatka po klatce wam pokażę ten film. I zobaczcie, że tutaj widać dosłownie tą linkę. Klatka stop. Zobaczcie, tu coś wybucha. I jest ta linka, zobaczcie, z tym ciężarkiem. Jest ta linka. O, tutaj mamy jeszcze raz tą linkę w innym ujęciu. A więc, no właśnie, nie jakiś tajemniczy firmament tutaj zadziałał, który zatrzymał to, ale zadziałała fizyka. Widać tą linkę z ciężarkiem na końcu, a więc tej jojo de spin tu zadziałało i w momencie, kiedy ona już odleciała, ta linka, rakieta się ustabilizowała. Nie ma tu śladu firmamentu. To tyle, jeśli chodzi o ten film. Ja chciałbym wam powiedzieć, żebyście w ogóle zaczęli myśleć. Na kanale AdamVen6 krótki film, który pokazuje, że Słońce oddalając się zmniejsza rozmiar. To chciałbym wam tu pokazać. Dostałem od mojego starego przyjaciela, jeszcze z czasów, kiedy byliśmy świadkami Jehowy, taki fajny aparat i zrobiłem przez ten aparat zdjęcia Słońca rano o 9, czyli kiedy powinno być małe według perspektywy, bo twierdzicie, że się Słońce zmniejsza. No zobaczcie, jak się zmniejsza. Jak zastosujecie filtr, to zobaczcie, jak się zmniejsza. A tutaj jest Słońce dokładnie, kiedy w mojej miejscowości Słońce powinno górować, a więc powinno być najbliżej. Zatem powinno być inny rozmiar mieć, tak? Zobaczcie, jak się zmienił rozmiar. W ogóle się nie zmienił. I to już dawno o tym mówiłem i nie tylko ja robiłem takie zdjęcia. Zobaczcie, tu jest z doktora Nemo zdjęcie, które kiedyś wykorzystywałem o różnych porach dnia i Słońce zachowuje idealny rozmiar. Wam powiem, że właśnie bardzo dużo ludzi się zajmuje tą płaską ziemią. Znaczy myślę, że już nie będzie się zajmować, dlatego że już ten temat chyba się kończy. No ileż można, tak? Się zajmować czymś, co jest w ogóle bzdurą, bo to jest bzdura. I to na poziomie już dzieciaka z podstawówki można tą bzdurę obalić. Zobaczcie, tutaj jest parę takich kanałów, tu się przewija, które to są dzieciaki. To są dzieciaki, które się zajęły tym tematem i tam linki będą też do tych ich kanałów. I zobaczcie, że dzieciaki potrafią rozwalić tą teorię. Tutaj jeden chłopaczek znalazł błędy w filmach. Właśnie, no tak właśnie te filmy powstają. I to jest tylko niby, że to są tylko na potrzeby filmu. No ja wiem, że to są tylko na potrzeby filmu. Problem polega tylko na tym, że to jest manipulacja na potrzeby filmu. To jest po prostu zmanipulowane, nie na potrzeby filmu. To jest różnica.
Trzymajcie się, słuchajcie, życzę wam dużo zdrowia psychicznego chyba, bo tu chyba można zwariować od takich teorii. Na razie, cześć!